Dwie spółki. Ten sam wynik finansowy. Jedna decyzja o zabezpieczeniu i zupełnie różne konsekwencje. Za chwilę pokażę dlaczego. Umowa wspólników. Historia dwóch scenariuszy. Poznajcie historię dwóch firm i dwóch zupełnie różnych zakończeń. Jedna miała plan, druga? Cóż, przekonacie się sami. Wspólnik pierwszy, dogadamy się, jak coś się stanie. Nie ma sprawy. Wspólnik drugi, jasne, przecież jesteśmy dorośli. Po co komplikować? Wszystko idzie świetnie. Firma rośnie, klienci zadowoleni, wspólnicy w zgodzie. Nikt nie myśli o czarnych scenariuszach. Po co? Przecież są przyjaciółmi. Coś się stało. Telefon dzwoni. Nagłe zdarzenie losowe. Jeden ze wspólników nagle nie może prowadzić firmy. Twarz blednie. Drugi wspólnik zdaje sobie sprawę, że nie ma planu, żadnych ustaleń, nic. Nagłe zdarzenie. Moment, który zmienia wszystko. Choroba, wypadek, śmierć, konflikt. Nikt tego nie planuje, ale każdy może się na to przygotować. Totalne pandemonium. Spadające wykresy, firma bez lidera traci klientów i pozycję na rynku. Klienci uciekają. Niepewność sytuacji sprawia, że kontrahenci rezygnują. Stos rachunków, zobowiązania rosną, a płynność finansowa spada. Rodzina wkracza do akcji, firma pada, dawaj forsę. Żądają natychmiastowego wykupu udziałów, ale my nie mamy gotówki. Jęk rozpaczy drugiego wspólnika, który właśnie zdał sobie sprawę z prawdziwej skali problemu. Wojna o udziały. Wspólnik drugi. Mieliśmy się dogadać. Rodzina. My chcemy pieniądze. Teraz. Emocje plus pieniądze równa się katastrofa. Wspólnicy ciągną jedną teczkę z napisem udziały. Każdy w inną stronę. Rodzina domaga się pieniędzy. Firma traci na wartości z każdym dniem. Zaufanie? Przepadło bezpowrotnie. Bez umowy wspólników każdy konflikt zamienia się w prawną i emocjonalną wojnę. Koszty rosną. Firma umiera. Wszyscy tracą. A gdyby tak wcześniej? Cofamy taśmę. Wracamy do momentu, gdy wszystko było jeszcze w porządku. Co by było, gdyby wspólnicy przygotowali się na czarny scenariusz? Umowa wspólników. Jasne zasady. Co się dzieje w razie kryzysu, kto może przejąć udziały, jak wycenić firmę, polisa ubezpieczeniowa. Pieniądze na wykup udziałów dostępne od razu, bez obciążania firmy. Plan awaryjny, spokój ducha i gotowość na każdą sytuację. Rodzina zabezpieczona, firma działa dalej. Umowa to plan. Polisa to pieniądze. Razem spokój.
Happy end, ale tylko z planem. Firma działa. Biznes kontynuuje działalność bez zakłóceń. Rodzina zabezpieczona. Otrzymuje sprawiedliwą wypłatę z polisy. Wspólnik odetchnął. Wie, że ma plan i środki na jego realizację. Bez planu. Firma pada. Dawaj forsę. Chaos i konflikty, straty finansowe. Koniec przyjaźni. Z planem firma działa, bo był plan. Spokój i pewność. Ciągłość biznesu. Wszyscy chronieni. Która wersja brzmi lepiej?